Siemanko ludziska, ja jestem TheMisterK, a to jest odcinek informacyjny, w którym chciałbym was zaprosić do mojej gildii na serwerze A C H C, na którym właśnie dzisiaj, teraz właśnie gram. Dlaczego? Bo w piątek o dwudziestej, czyli to będzie dwudziesty piąty podejrzę. Poczekajcie, zaraz sprawdzę. Nie, dwudziesty szósty, przepraszam. No i będziemy, będziemy po prostu sobie zbierali itemki na gildię. E, czyli jakieś tak, nie, e, biblio, diaksy, refile, e, i tam jeszcze parę rzeczy. To się jeszcze ogarnie. Więc tak, jutro o dwudziestej równiutko jest nowa edycja tego serwera. E, I P będzie oczywiście w opisie, albo może jeszcze wam gdzieś tutaj wkleję w rogu. E, jeszcze zobaczę. I tak, moje wymagania wiekowe co do was. E, co najmniej musicie mieć y, tak czternaście, piętnaście, y, od czternastu, tak, dobra, od czternastu y, wyżej. I tak, i musicie mieć albo Skype'a, albo T S a. Y, I najlepiej, żebyście mieli oba, mm, bo będziemy i na Skype'ie, i na T S-ie się dogadywać. I tak, y, dobra. Y, zaczynamy nową edycję i od razu mówię, że yy, biorę yy, takich ludzi zaufanych, czyli że yy, będą mi pomagać, yy, na klepy będą szli, yy, nie będą orali do swojej gildii, nie będą podawali kordów swojej gildii. What the f... A, granica, <laughs> ale się wystraszyłem. Nie będą podawali kordów swojej gildii oczywiście. I co tam jeszcze, co tam jeszcze? Mm, jak gdzieś znajdą, znajdziecie krówki na serwerze, od razu strzała do mnie, nie ma y, tego, nie, nie ma problemu. Mówicie, gdzie jesteście, ja wam kordy podaję gildii. Jeszcze się oczywiście... Mm, aha, co do gildii. Gildia ma sto na sto kratek, e, tak jak na hardkorze S K K F-a. To jest po prostu właśnie coś podobnego na, do hardcora, to jest Ace H C, czyli łatwy hardcore. Yy, tu jeśli zginiesz, masz bana na pięć minut i grasz sobie dalej, nie ma problemu. Yy, I co? No tyle raczej, prawda? No i aha, jeszcze dokończę tylko te, co zacząłem, że ograniczenia wiekowe. Yy, czyli od czternastu lat, yy, dzieci nie biorę. Yy, I tak. Oprócz tam jednego kolegi, to to się nie przejmujcie, on jest zajebisty.
Zajebiście dużo pomaga, wszystko robi, jest po prostu zajebisty. I tak, mm, jeśli chcecie dołączyć, piszcie yy, dołączę, dołączę. Yy, jeśli nie chcecie oczywiście, to nie piszcie nic, żeby nie było niepotrzebnego spamu. I oczywiście łapka w górę, yy, jeśli ci się ten filmik oczywiście spodobał, a mam nadzieję, że tak. Chociaż y, tyle, że chodzę sobie po mapie serwera, y, a wam nie pokażę spawnu, ponieważ nie ma takiej komendy jak spawn, <laughs> bo to jest A C H C. I tak, I P wrzucę wam y, albo gdzieś tutaj właśnie pod koniec filmu, y, albo jeśli nie, to mm, będzie w opisie. W opisie to na sto procent będzie. I tak, zapraszam was na mojego fanpage'a, TheMisterKicek oczywiście. O, widzicie, tu jest kub czyjś i ten kub ma sto na sto kratek, więc tak, o, fosę sobie zaczął kopać, tak, zaczął sobie fosę kopać. Lol. U, pora. Oho, ale to kurde ten zrobił, ja pierdzielę. Dobra, bez zbędnego pitolenia, ja się za chwilę z wami żegnam. Tylko wam właśnie to pokażę, jak to wygląda mniej więcej. E, ten. Mm, no zresztą mogę się tepnąć na bazę, ale już nie chcę, bo tam stara baza, a zresztą nie mogę, <laughs> bo wyszedłem z gildii. Lol, jestem nieogarnięty dzisiaj. O, jak widzicie, to jest taki, taki ten jak na hardkorze. Nie wiem, jak to nazwać, ale wiecie, no. Aha, nie wykopał do końca, ale dobra. I tak. Jeśli ci się ten odcinek spodobał, łapka w górę, bez problemu. Mam nadzieję, że y, dla ciebie to, dla, dla was y, ta łapka w górę to nic nie znaczy. Y, po prostu kliknięcie myszką, a dla mnie to znaczy więcej, bo ja na tym nie zarabiam, nic z tego nie mam, tylko mam z tego po prostu frajdę, że oglądacie moje filmiki, subskrybujecie mój kanał, lajkujecie oczywiście moje filmiki, co mnie to naprawdę, ale to naprawdę zajebiście motywuje do nagrywania kolejnych odcinków. Więc ja jestem TheMisterK, yy, trzymajcie się na razie i pa pa!